Hej, hej. Z tej strony ponownie ja. Jakby widzicie, co się stało. Już możecie podejrzewać przynajmniej. Lisiasty jest zaliczony. Dlaczego? Yy, powiem to w prostym tłumaczeniu. Nagrałem sobie przed chwilą odcinek, jak przechodziłem go. I normalnie wszystko się nagrywało, nawet były fajne momenty i w ogóle. Yy, cieszyłem się z tego filmu jak z żadnego poprzedniego. I nagle patrzę na podgląd i się okazuje, że film wygląda tak. Tutaj? Nie. So, yy, wynagrodzę to w następnym odcinku, który pojawi się jutro. Nagram coś innego. Mm. No ale tak, no ostatni odcinek z The Joy of Creation Reborn się nie pojawi na kanale. Niestety, ale tak. No, także do następnego. Trzymajcie się i cześć.